Witam wszystkich. <clears throat> Wymiana akumulatora Audi Q7 3.0 diesel 2012 rok. Wymontowujemy zaślepki tą i tą. Są na takich blaszkach, więc jedna i druga, więc nie ma problemu wyciągnąć palcami czy tam podważyć śrubokrętem. Następnie wykręcamy te śruby 10 mm Torx, taki wielozębowy. Tą i tamtą. Po wykręceniu tych śrubek widzimy, że nie ma. Już cały fotel z podstawą nam idzie do góry. Tylko musimy teraz złożyć oparcie maksymalnie na siebie i podsunąć trochę do przodu całe siedzenie. Z tyłu wyciągamy te plastiki osłaniające szyny z jednej i z drugiej strony. I już możemy odchylić siedzenie. <clears throat> Także mamy już dostęp do akumulatora, który jest tutaj pod tą pokrywą. Jakie znaleziska? 1 euro jak na razie. Nóż. Grzebień, jakaś karta. Co tu jeszcze jest? Jeszcze jest parę pików. 5 pi, 1 pi. Także zawsze można coś tu nazbierać. Jeszcze coś jest. Czekolada. Czekolada. Może jeszcze jakieś inne skarby. Także nazbieraliśmy 1 euro, funta i parę drobniaków. Nóż już chyba wyrzuciłem, a nie jest. I chyba do wypinania. Tak mi się wydaje, że do wypinania jakichś bezpieczników. I tutaj właśnie tak sobie leżało, mówię, co to jest. A to jeszcze jakaś ładowarka leży. Nie wiem, jak ona tutaj wpadła. Także jest trochę znaleziska. Dobrze. Tutaj regulujemy sobie fotelem góra-dół. Nie wysuwamy, nie przesuwamy go za mocno, bo kable. No tutaj możemy wyczepić z jednej opaski, żeby nam kabli nie wyrwało.
I dobieramy się do akumulatora. Tutaj są 4 zatrzaski dookoła. Co tu jeszcze mamy? Aha, tu jeszcze jakiś plastik chyba mamy do wykręcenia. Tu jeszcze z tyłu zatrzask. I tu jest, tylko to musimy odkręcić. Tak, tutaj odkręcamy też torksem, śrubką. Tam jedna trzyma ten od nawiewu. Wygląda to tak. No i już mamy, możemy, odpinamy jeszcze jeden z tej strony klips. I mamy dostęp już do akumulatora. Pokrywa na górę. Jest akumulator. Jest akumulator żelowy. I wtedy trzeba jeszcze zabezpieczenia odkręcić tutaj i tam trzymający akumulator. I oczywiście zdjąć klemy. Rozpinamy tą sówkę. To już mamy odkręcone. Tutaj też jest na dziesiątkę kluczyk. W ten sposób wykręcamy. Wyciągamy te zabezpieczenie. Tak to wygląda. I teraz mamy odkręcić klemy. To chyba dopiero wyciągniemy, jak odkręcimy klemy. Także ściągamy klemy, odkładamy na bok. Jedna, druga, żeby nam nie przeszkadzały przy włożeniu następnego akumulatora. Tu wyczepiamy jeszcze rureczkę, tą spustową od akumulatora. I wyciągamy te zabezpieczenie całe. Odkładamy i teraz możemy wyciągać akumulator. No i już mamy wyciągnięty. Warta. Widzę, że chyba, czyli tak, 105 amperogodzin i 580 amperów. Nie, 950 uderzenia, tak? I widzę, że chyba był oryginalny, bo tutaj jest wybity Volkswagen. VAG, tak. I tutaj mamy 514 chyba dzień i 12 rok. Dobrze. Tutaj mamy nowy. Zobaczymy, czy dobrego przysłali.
Tak, warty. 105 Ah, 950 A uderzenia. Jest, siedzi ładnie. Tu musimy dobrze go wpasować. Nie wiem, czy widać. Tam jest plastik taki czarny i akumulator musi wejść z tej strony pod ten plastik. I teraz siedzi sztywno. No i musimy teraz złożyć to z powrotem, te wszystkie zabezpieczenia akumulatora. Już mamy założone klamy, skręcone, jedną plus minus. Pięknie nam się wszystkie błędy wykasowały po odłączeniu starego akumulatora. Teraz podłączenie nowego, wszystkie się wykasowały. Podłączamy tą spineczkę. Ten uchwyt zakręcony, ten uchwyt, zaraz jak to odsłonić, o ten zakręcony, on ma tutaj u góry też na dziesiątkę kluczyk. No i to by było chyba wszystko. Zakładamy osłonę akumulatora, pokrywa. Spinki w 4 zapięte. Jak to nazwać, ten plastik od nawiewu na stopy nogi zakręcony. Także tu już nam nic nie zostało. Niektórzy pokazują na YouTubie, <clears throat> żeby tu w środku rozkręcać od szyn te śruby, ale to jest przekombinowane, bo trzeba później fotel odkładać na tylne siedzenie, a on nie jest taki leciutki, nie, nie, kable też trzeba wszystko rozpinać, a tu jest 5 minut roboty, żeby nie te nagrywanie, to by było raz, dwa zrobione. Dwie śruby, fotel do przodu, kładziemy oparcie, podjeżdżamy, obserwując ten kabel, żeby go nie wyrwać, odchylamy fotel na tylną kanapę i mamy duży dostęp bez krochmalenia się, pierdzielenia w jakieś wyciąganie między szynami tymi, bo później trzeba tutaj, nie wiem nawet jak, bez sensu. Tak jest dużo prościej i szybciej. Także przykręciliśmy śrubki. Także teraz zostało tylko te zaślepki włożyć, żeby wskoczyły. No, jedną ręką to jest niezaspomiała robota. No i by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie i łapki w górę.